Jeżeli chcesz budować lepsze strony internetowe z układami takimi jak ten albo ten, to musisz wiedzieć dokładnie, co to są marginesy, padding, czyli inaczej dopełnienie, oraz z-index. I o tym właśnie będzie dokładnie w tym filmie. A na końcu filmu mała niespodzianka, więc zostań do końca i zaczynamy. Z poprzedniego filmu znasz już dokładnie podstawową konstrukcję każdej strony internetowej, czyli co to są sekcje, kolumny, sekcje wewnętrzne i widgety lub bloki. Jeżeli film ten umknął Twojej uwadze, to link znajdziesz w opisie poniżej. Dla każdego z tych elementów strony możemy skonfigurować te omawiane dzisiaj właściwości z osobna, czyli każda kolumna i każdy jeden widget będzie miał swoje własne ustawienia marginesów, paddingu i z-indeksu. Ale co to dokładnie jest i czym to się różni? Zacznijmy od marginesów i dopełnienia, czyli margin i padding. Warto znać tutaj angielskie nazwy, bo są to parametry języka C S S używanego do stylowania stron internetowych i kiedyś może trzeba będzie dodać fragment własnego kodu C S S, gdzie spotkamy właśnie te angielskie nazwy. Ja tutaj pokażę, jak działają marginesy i dopełnienie na przykładzie Elementora, ale ustawienia te znajdziesz w każdym jednym edytorze stron. Będą one może w innym miejscu, ale zasada działania będzie dokładnie taka sama. W Elementorze ustawienia marginesów i dopełnienia znajdziesz w panelu po lewej, w zakładce Zaawansowane. Marginesy i dopełnienie możemy ustawiać dla każdej krawędzi osobno, ale domyślnie wszystkie cztery pola są ze sobą powiązane, czyli jeśli wpiszemy jakąś wartość w jednym polu, to pojawi się ona we wszystkich pozostałych. Gdy klikniemy ten przycisk po prawej z ikoną łańcucha, rozrywamy w ten sposób to powiązanie i możemy wtedy kontrolować marginesy i dopełnienie dla każdej krawędzi z osobna. Marginesy i dopełnienie to parametry responsywne, czyli dla różnych rozmiarów ekranu możemy przypisywać zupełnie inne wartości tych parametrów. Więcej na temat responsywności dowiesz się z osobnego filmu, a link do niego znajdziesz w opisie poniżej. Po przełączeniu na inny rozmiar ekranu widzimy, że wartości znowu są powiązane między sobą, ale dodatkowo też powiązane, a raczej dziedziczone z poprzedniego rozmiaru ekranu. Kliknięcie przycisku powiązania resetuje wszystkie wartości do zera i możemy teraz ustawiać zupełnie inne wartości dla tego rozmiaru ekranu. Tutaj akurat tabletów. Żeby wrócić do wartości domyślnych, wystarczy powiązać na nowo wartości pól i skasować wartość w jednym z nich, co skasuje również wartości w pozostałych polach. I tak samo robimy w przypadku ekranu komputera stacjonarnego. No to teraz, co to jest ten margines i dopełnienie i czym się one różnią? Każdy jeden element strony internetowej ma obramowanie. Marginesy to odstępy od tego obramowania na zewnątrz. Natomiast dopełnienie to odstępy od tego obramowania do wewnątrz. Czyli jeszcze raz, margines na zewnątrz, dopełnienie do wewnątrz. Jak już wspomniałem, każdy element strony ma własne marginesy i dopełnienie. Czyli każda sekcja, kolumna i każdy widget, czyli element wewnątrz kolumny, będą miały własne marginesy i dopełnienie.
Marginesy stosujemy do pozycjonowania elementów względem siebie, na przykład jeśli chcemy więcej miejsca pomiędzy widgetami. Według standardu języka C S S marginesy nie sumują się, ale w Elementorze dotyczy to tylko sekcji. Natomiast w przypadku pozostałych elementów, jak kolumny i widgety, marginesy będą się sumowały. Czyli jeśli mamy jakiś widget, na przykład tekst z dolnym marginesem trzydzieści pikseli i poniżej przycisk z górnym marginesem trzydzieści pikseli, to w sumie odstęp pomiędzy tymi elementami będzie sześćdziesiąt pikseli. Dopełnienie natomiast sumuje się zawsze i stosuje się je przeważnie do zachowania zdrowych odstępów od krawędzi ekranu, kolumn i tym podobne. Zdrowych odstępów oczywiście pod względem estetycznym. Na przykład jeśli mamy tekst zaczynający się zaraz przy samej krawędzi ekranu, to nie wygląda to zbyt dobrze, ale też ciężko się taki tekst czyta. Dlatego dobrze jest dodać trochę dopełnienia. Akurat w tym konkretnym przykładzie nie musielibyśmy nic robić, bo w Elementorze tekst zawsze znajduje się wewnątrz kolumny, a Elementor domyślnie każdej kolumnie przypisuje dziesięć pikseli dopełnienia. Trzeba o tym pamiętać, że nawet jeśli w zakładce zaawansowane w polach dopełnienia nie ma nic, to tak naprawdę kolumna ma dziesięć pikseli dopełnienia od każdej krawędzi. Ma to swoje plusy i minusy. Ułatwia nam to trochę sprawę przy responsywności, bo nie musimy już pamiętać o dopełnieniu dla mniejszych ekranów. Ale jeśli mamy nagłówek z naszego motywu, to trzeba pamiętać, że nasze logo będzie o te dziesięć pikseli przesunięte względem treści na stronie. Dlatego jeśli chcemy mieć treść idealnie w linii z logiem, to musimy wyzerować dopełnienie wszystkich kolumn. Ale wtedy trzeba poprawić to dla mniejszych ekranów, bo mamy problem z wcześniejszego przykładu. Jeśli nie przeszkadza Ci natomiast te dziesięć pikseli różnicy, to super. Kolejna rzecz, o której warto pamiętać, to domyślne odstępy pomiędzy widgetami. Domyślnie jest to dwadzieścia pikseli. Mamy tutaj trzy widgety w jednej kolumnie. I zobacz, nawet jeśli wyzeruję marginesy i dopełnienie dwóch sąsiadujących widgetów, to nadal mamy odstęp pomiędzy nimi. To jest właśnie ten domyślny odstęp pomiędzy widgetami. Jego wartość możemy zmienić w ustawieniach kolumny, w której znajdują się dane widgety. Widzimy tutaj tą wartość domyślną, dwadzieścia pikseli. Możemy zmienić ją na inną wartość, a jak wykasujemy zawartość pola, to wracamy do domyślnej wartości Elementora. Domyślny odstęp pomiędzy widgetami sumuje się z marginesami poszczególnych widgetów. W przeciwieństwie do dopełnienia, wartości marginesów mogą być ujemne. Jest to często wykorzystywane do tworzenia bardziej ciekawych układów na stronach. Weźmy na przykład taką prostą sekcję. Zaznaczamy kolumnę ze zdjęciem i dodajemy margines po lewej stronie, ale ujemny. W ten sposób przesuwamy zawartość kolumny w lewo o dziewięćdziesiąt pikseli. Zauważ, że teraz po prawej zrobiła nam się pusta przestrzeń o szerokości dziewięćdziesięciu pikseli. To dlatego, że szerokość kolumny determinuje szerokość zdjęcia, a więc jego rozmiar. My tutaj nie zmieniamy szerokości kolumny, tylko przesuwamy jej zawartość w lewo, dlatego rozmiar zdjęcia pozostaje taki sam. To teraz zobacz, co się stanie, gdy ten sam margines dodamy do zdjęcia zamiast do kolumny.
Zaznaczamy obraz i dodajemy lewy margines o wartości minus dziewięćdziesiąt pikseli. Tym razem przesunęliśmy lewą krawędź zdjęcia o dziewięćdziesiąt pikseli w lewo, ale prawa krawędź pozostała w tym samym miejscu co była, czyli nadal przylega do prawej krawędzi kolumny, w której się znajduje. Zwiększyliśmy dostępną szerokość dla zdjęcia o dziewięćdziesiąt pikseli, a wysokość dopasowała się tak, aby zachować proporcje obrazu. W efekcie powiększyliśmy po prostu zdjęcie. Tylko teraz, ponieważ obraz jest trochę większy niż powinien, przesłania on zawartość lewej kolumny. Oczywiście moglibyśmy teraz dodać prawy margines do lewej kolumny, ale byłoby to bez sensu, bo po co kombinować tak z marginesami, skoro moglibyśmy po prostu zmienić proporcje szerokości kolumn, jeśli chodziłoby nam tylko o większe zdjęcie. Nam chodzi jednak o coś innego. Wróćmy do proporcji kolumn pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czyli edytujemy ustawienia sekcji, zakładka układ, dalej struktura. Musimy tutaj wybrać jakiś inny układ i jeszcze raz klikamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i mamy jednakowe szerokości. Teraz jeszcze raz klikamy obraz, tak jak wcześniej dodajemy minus dziewięćdziesiąt pikseli do krawędzi lewej, edytujemy ustawienia kolumny lewej, zakładka styl, włączamy rodzaj tła klasyczny, wybieramy kolor i tutaj możemy wybrać ten próbnik koloru. Gdy klikniemy teraz na obszarze obrazu, to Elementor na podstawie tego obrazu wygeneruje nam pięć kolorów podobnych do kolorystyki obrazu. Jako tło wybierzmy ten ciemny kolor. Teraz kolor nagłówka. I tak samo jak wcześniej, generujemy paletę kolorów pochodnych i wybierzmy ten jaśniejszy. I to samo z tekstem, tylko wybierzmy ten ciemniejszy pomarańczowy. Edytujemy teraz ustawienia kolumny po lewej. Zakładka zaawansowane i zwiększymy dopełnienie, żeby odsunąć tekst od krawędzi powstałej tutaj karty z opisem. Niech będzie czterdzieści pikseli. Teraz rozdzielamy wartości poszczególnych pól, klikając ikonę linku. Zmniejszamy trochę dopełnienie na dole, żeby było w miarę równo. I teraz do prawej krawędzi musimy dodać te dodatkowe dziewięćdziesiąt pikseli, o które przesunęliśmy zdjęcie po prawej. Wcześniej przy zdjęciu ustawiliśmy ujemny margines minus dziewięćdziesiąt pikseli do lewej krawędzi, żeby rozciągnąć zdjęcie tak, żeby nachodziło na kolumnę po lewej. A teraz w kolumnie po lewej ustawiamy dopełnienie dodatkowo dziewięćdziesiąt pikseli do prawej krawędzi, żeby odsunąć tekst od prawej krawędzi. Możemy delikatnie zwiększyć jeszcze dopełnienie po lewej. Myślę, że mamy tutaj trochę za dużo tego tekstu, więc zredukujemy to delikatnie. I na koniec przesuniemy zdjęcie trochę w dół, czyli dodajemy margines do górnej krawędzi zdjęcia. Niech będzie dwieście dwadzieścia pięć pikseli. Możemy jeszcze do zdjęcia po prawej dodać delikatny cień, żeby ten efekt nachodzenia jednej karty na drugą był ładniejszy i bardziej wyeksponowany. Cień możemy dodać w zakładce Obramowanie i tutaj mamy cień elementu.
Prawda, że wygląda to dużo ciekawiej niż wersja pierwotna? No dobra, ale zaraz pewnie zapytasz, a da się zrobić w drugą stronę? Czyli żeby ta karta z tekstem nachodziła na zdjęcie? Oczywiście, że się da. A zrobić można to dzięki parametrowi Z-index, który znajdziesz w zakładce Zaawansowane zaraz pod marginesami i dopełnieniem. Ale co to jest Z-index? Parametr ten określa kolejność elementów wzdłuż osi Z. Kiedy elementy nachodzą na siebie, kolejność osi Z decyduje, który element przykrywa inny. Element z większym indeksem Z zazwyczaj przykrywa element z mniejszym indeksem Z lub bez indeksu Z. Żeby było łatwiej, weźmy taki przykład. Mamy tutaj siedem elementów. Te z różową ramką to elementy z indeksem Z o wartości auto, czyli elementy bez przypisanego konkretnego indeksu Z. Elementy z niebieską ramką mają przypisany parametr Z-index odpowiednio o wartości dwa, cztery i sześć. Już tutaj widzimy, że element z Z-indeksem cztery przykrywa ten z Z-indeksem o wartości dwa, a element z Z-indeksem sześć przykrywa ten z Z-indeksem cztery. Ale mamy jeszcze jeden element na samym spodzie, ten z żółtą ramką, któremu możemy zmieniać wartość parametru Z-index, klikając te przyciski po lewej. W tej chwili widzimy, że element żółty ma Z-index ustawiony na auto i znajduje się na samym dole. Gdy ustawimy mu Z-index jeden, to powinien przykryć wszystkie elementy różowe, które nie mają zdefiniowanego konkretnego indeksu Z, a więc będą miały niższy priorytet. Klikamy Z-index jeden i faktycznie tak się dzieje. Element żółty przykrywa elementy różowe, ale nadal znajduje się pod elementami niebieskimi, bo mają one wyższe wartości parametru Z-index. Teraz zmieniając elementowi żółtemu parametr Z-index na kolejno wartości trzy, pięć i siedem, powinien on pojawiać się pomiędzy elementami niebieskimi, aż w końcu przy wartości siedem powinien przykryć wszystkie elementy. I jak widać, dokładnie tak się dzieje. No to teraz, gdy już wiesz, co to jest Z-index, wróćmy do naszego przykładu z kartami. Chcemy, żeby karta z opisem nachodziła na obraz, więc wystarczy kolumnie po lewej przypisać większą wartość parametru Z-index. Edytujemy ustawienia kolumny, przechodzimy do zakładki Zaawansowane i tutaj w polu Z-index ustawiamy jeden. I już. Ale dokończmy nasz projekt. Musimy usunąć to nadmiarowe dopełnienie. I żeby lepiej to wyglądało, dodajmy cień do karty z tekstem, czyli dodajemy cień do lewej kolumny w zakładce Styl. Uwydatni to efekt nachodzenia jednej karty na drugą. Ok, to może teraz jakiś trudniejszy przykład. Może na przykład coś takiego? <laughs> Ok, może trochę przekombinowana ta sekcja, ale niech będzie. Więc po kolei. Mamy tutaj dużą sekcję, która ma tło, właśnie to jest ten ustawiony gradient, zielono-niebieski taki. Widzimy ją tutaj, to, czyli to jest nasza jedna pierwsza sekcja. W tej sekcji mamy kolumnę, czyli to jest ta kolumna z tym kolorem takim bordowym.
jako tło. Natomiast w tej kolumnie mamy sekcję wewnętrzną i ta sekcja to jest ta sekcja wewnętrzna, to właśnie widzimy ją tutaj. I w tej sekcji wewnętrznej mamy dwie kolumny, to jest kolumna lewa i kolumna prawa. W kolumnie prawej znajduje się to zdjęcie jedno, natomiast w tej kolumnie po lewej mamy tutaj zdjęcie, nagłówek, napis i dwa przyciski. Te dwa przyciski są tutaj wrzucone dzięki temu, że użyliśmy tutaj tej funkcji w zakładce zaawansowane i szerokość w treści auto, bo tylko w ten sposób możemy tutaj dwa przyciski obok siebie wrzucić, jeżeli chcemy coś takiego zrobić w sekcji wewnętrznej. Ale to o tym mówiłem w poprzednim filmie, więc link do tego filmu o, o sekcjach i sekcjach wewnętrznych znajdziesz w opisie poniżej tego filmu. Ale przechodź, przejdźmy teraz już do omówienia jakby jak zrobić taki układ za pomocą właśnie tych marginesów i dopełnienia, czyli paddingu. Więc po kolei mamy tutaj sekcję. W tej sekcji tutaj mamy w zaawansowanych, widzimy tutaj tylko dopełnienie siedemdziesiąt pikseli od góry. To jest po to, żeby właśnie wyśrodkować mniej więcej te wszystkie tutaj elementy na tak pośrodku tej sekcji. I poza tym to w zasadzie nie ma tutaj już nic więcej dodane, jest tylko po prostu styl, ustawione tutaj tło, rodzaj tła to jest gradient, no i kolor zielony, niebieski i jest przekręcony tutaj troszeczkę kąt od, na dwieście dziesięć stopni ustawiony. W ten sposób robimy takie tło. Dalej mamy tutaj kolumnę w tej sekcji głównej. Ta kolumna w zasadzie tutaj nic się nie dzieje, nie mamy, nic jej nie, nie ruszałem, tylko jest po prostu styl tutaj zmieniony, czyli do, dołożone tło, rodzaj tła zwykły, klasyczny, no i jakiś tam kolor, czyli ten kolor, który tutaj widzimy. Aha, no i dodatkowo mamy tutaj dodany jakiś cień, czyli tutaj jest obramowanie, cień elementu i ustawiony cień jest. Dalej w tej kolumnie mamy wrzuconą sekcję wewnętrzną i tutaj w tej sekcji wewnętrznej jest, jest kilka rzeczy, o których trzeba pamiętać. Pierwsze co, to mamy tutaj inną szerokość tej treści ustawioną. Szerokość treści jest ustawiona na osiemset. To, to po to, żeby właśnie to, ta kolumna pod spodem wystawała trochę jakby ponad te elementy, które widzimy tutaj, bo normalnie sekcja wewnętrzna dostaje dokładnie taką samą szerokość treści jak kolumna, więc po prostu wszystko by tutaj tą kolumnę przykrywało. A, w, a dzięki temu mamy tutaj, możemy sobie kontrolować, jak szeroką chcemy mieć tą treść tutaj na środku.
No, ustawimy sobie to jak było osiemset. No i dalej mamy tutaj oczywiście w zakładce zaawansowane mamy marginesy. Ten minus dwieście czterdzieści pikseli od góry to po to, żeby właśnie przesunąć te, to zdjęcie tutaj, czy cały ten content troszkę ponad właśnie tą kolumnę, czyli to od, od tej kolumny, od góry tutaj, od tej, od tej krawędzi do tej, to jest dwieście czterdzieści pikseli. Dzięki temu mamy tutaj właśnie te zdjęcia tak wystające poza, poza tą kolumnę. No i z drugiej strony na dole mamy minus siedemdziesiąt pikseli od dołu, czyli to jest ten właśnie odstęp tutaj pomiędzy kolumną, dolną krawędzią kolumny i dolną krawędzią tej sekcji wewnętrznej. I w zasadzie to tyle. Teraz mamy, przechodzimy już do kolumn, czyli mamy tutaj dwie kolumny wewnątrz tej sekcji wewnętrznej. I teraz w kolumnie po prawej mamy tutaj tylko zwykły obraz. No i kolumna sama w sobie ma tutaj też marginesy dodane. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt pikseli od góry, to po to, żeby to zdjęcie przesunąć właśnie o te sto pięćdziesiąt pikseli od górnej krawędzi tej, tej kolumny, czyli i też między innymi sekcji wewnętrznej. To jest to przesunięcie po prostu, które widzimy tutaj względem tego, tego zdjęcia i tej treści. No i dalej mamy tutaj na dole dwadzieścia pikseli, czyli to jest właśnie to przesunięcie od dolnej krawędzi tutaj tej kolumny do, do góry. No i to w zasadzie tyle. No my tutaj oprócz, oprócz jeszcze przesunięcia e, oczywiście tej kolumny, e, czyli czy tego widgetu obrazu e, troszkę w dół, mamy dodane e, marginesy do samego zdjęcia, po to, żeby ten, to zdjęcie mogło wychodzić poza jakby tą, ten, tą krawędź kolumny z jednej i z drugiej strony. Więc przechodzimy sobie tutaj, klikniemy sobie obraz, przechodzimy do zakładki zaawansowane i tutaj widzimy, że jest margines minus, minus pięćdziesiąt do prawej, czyli z tej strony, od tej krawędzi tej kolumny mamy pięćdziesiąt pikseli wysunięto zdjęcie poza jakby ten obszar. No i tutaj mamy minus piętnaście z lewej strony, czyli to zdjęcie jest, nachodzi po prostu piętnaście pikseli na tą kolumnę po lewej. Dodatkowo mamy oczywiście tutaj jakieś tam efekty dodane, czy do tego zdjęcia, do tego widgetu, czyli mamy tutaj na przykład transformacja jest zrobiona, obrót i tutaj mamy o pięć tam stopni obrócone to zdjęcie, dlatego ono jest takie troszkę pochylone. No i dodatkowo jeszcze jest tutaj ustawiony cień elementu, dlatego widzimy tutaj taki delikatny cień.
Natomiast lewa kolumna to znowu do, tak samo jak po prawej, mamy tutaj znowu marginesy i dopełnienia. To sto pięć pikseli od dołu jest tylko po to, żeby jakby skrócić długość tej kolumny, czy tam tego tekstu tutaj, bo normalnie bez tego sto pięć to, to ten ciemny kolor, ten ciemny kolor to jest tło tej kolumny. Jeżeli sobie tu klikniemy w styl, to widzimy, że tutaj jest ustawione tło klasyczne i kolor ten właśnie wybrany, który tutaj widzimy. I teraz, jeżeli nie byłoby tego marginesu od, na, na dole sto pięć pikseli, no to ten kolor by tutaj był do samego dołu. Zresztą można tutaj, jeżeli zmniejszymy sobie, to widać, jak to by wyglądało. Dlatego jest tutaj po prostu ustawione sto pięć, żeby tak właśnie było też nie, nie na równi z tym zdjęciem, ani tylko tak no, troszeczkę inaczej to zrobione. No i oczywiście mamy tutaj dopełnienie. Dopełnienie jest po to, żeby ten tekst, czyli ten nagłówek i tekst, żeby, no i oczywiście przyciski, żeby były przesunięte od krawędzi kolumny tutaj po lewej i po prawej stronie. No jeżeli sobie tutaj na przykład kliknie, zmniejszymy ten dopełnienie po lewej, to widzimy, że ten, że ten tekst cały i przyciski przesuwają nam się tutaj w lewą stronę. No, z, przy zerowym tutaj tym dopełnieniu one byłyby rów-, dokładnie równo z tą krawędzią, więc nie chcemy tego, więc tutaj dodajemy dopełnienie, żeby odsunąć właśnie ten, tą treść tutaj od lewej i prawej krawędzi kolumny. Natomiast tu widzimy, że zdjęcie to wystaje poza jakby tą, tą kolumnę, więc temu obrazowi osobno została, został dodany też margines lewy i prawy, czy na odwrót, lewy i prawy. No i teraz mamy z, do lewej jest minus pięćdziesiąt pikseli, czyli z tej strony mamy tutaj minus pięćdziesiąt pikseli. Tylko znowu widzimy, że tutaj od tej krawędzi kolumny do krawędzi zdjęcia tutaj mamy dwadzieścia pikseli. Dlaczego dwadzieścia pikseli? To dlatego, że normalnie to zdjęcie bez, jakby bez tego marginesu, ono powinno się zrównać tutaj z tym tekstem, bo mamy, bo pamiętamy, że mamy tutaj kolumnę, tutaj jest jej krawędź i ustawiliśmy dla tej kolumny trzydzieści pikseli dopełnienia po lewej do lewej, czyli od tej krawędzi do tej mamy trzydzieści pikseli. I teraz jeżeli chcemy, żeby to zdjęcie wystawało poza tą kolumnę, no to musimy najpierw jakby do, dodać to minus trzydzieści, jak, jakbyśmy sobie tutaj zmienili to na minus trzydzieści, to widzimy, że teraz dojechaliśmy po prostu od tego miejsca do krawędzi kolumny. No i teraz dodajemy kolejne tam minus dwadzieścia pikseli, żeby o te dwadzieścia pikseli to zdjęcie wyjechało nam jeszcze poza tą kolumnę.
No i tak samo się dzieje po prawej stronie, czyli mamy tutaj prawą krawędź tej kolumny lewej. No i tutaj mamy minus sto czterdzieści pikseli, czyli znowu od tej krawędzi kolumny, tu jest krawędź tej kolumny, do tej krawędzi, gdzie kończy się to zdjęcie, mamy, mamy ile pikseli? Dokładnie sto dziesięć pikseli, bo jest to sto dziesięć pikseli plus te trzydzieści tego dopełnienia, które mamy tutaj ustawione dla, dla tej kolumny. Mamy tutaj dopełnienie do prawej trzydzieści, więc najpierw musimy to trzydzieści odjąć, wtedy zdjęcie nam dojeżdża do samej krawędzi kolumny i później jeszcze minus sto dziesięć, czyli od tej, od tej krawędzi do tej jest minus, czy tam po prostu sto dziesięć pikseli. No i w ten sposób właśnie tworzy się takie różne fikuśne jakieś e, konstrukcje. Aha, i może jeszcze pokażę Ci, jak zrobiłem te przyciski. No te przyciski, tak jak już wspomniałem, żeby stworzyć taki przycisk jeden obok drugiego, to jest pierwsza, pierwsza rzecz, to musimy tutaj wykorzystać tą szerokość i ustawienie w treści. Bo jeżeli ustawimy, ustawimy na domyślne, to domyślnie przycisk zawiera, jakby zajmuje całą szerokość kolumny. I teraz jeżeli chcielibyśmy dodać drugi, no to normalnie wstawiamy tą sekcję wewnętrzną do kolumny, ale my już sekcję wewnętrzną wykorzystaliśmy, więc nie możemy wrzucić sekcji, sekcji wewnętrznej do sekcji wewnętrznej, więc tutaj, żeby, zro-, żeby zrobić dwa przyciski obok siebie, musimy, jedyną opcją jest właśnie wykorzystanie tej właściwości tutaj szerokość i zmieniamy na w treści. I wtedy ten przycisk nie zajmuje nam całej szerokości, tylko po prostu tyle, ile zajmuje nam po prostu ten, ten element wewnątrz. No i oczywiście tutaj w tym przycisku po prawej musieliśmy dodać margines piętnaście pikseli, żeby odsunąć go od tego przycisku po lewej, bo normalnie to one by tutaj przylegały do siebie. To jest jedna rzecz. No i no oczywiście druga sprawa to jest jakby całe to jakby ostylowanie. To wiadomo, kolory, to tutaj ustawiamy sobie kolor tekstu, kolor tła. Natomiast mamy jeszcze tutaj obramowanie jednolite dwa piksele, no i mamy jakiś tam cień dodany, ale najciekawsze rzeczy dzieją się tutaj w zaawansowanych, bo mamy tutaj właśnie tą transformację i ten taki dziwny kształt to jest właśnie zrobione za pomocą obro-, obrotu. Jest tutaj parametr obróć i tutaj wykorzystałem do tego zwykły obrót, czyli to są te dwa stopnie, one są obrócone, plus jeszcze dodatkowo jest włączona tutaj rotacja trzy D i perspektywa ustawiona na osiem. Dzięki temu nie jest to normalny jakby prostokąt, tylko jest taki ponaciągany jakby trapez, troszeczkę takie to dziwnie to wygląda. No i ten przycisk po prawej jest zrobiony dokładnie tak samo, tylko jest tylko ta, ten obrót jest troszeczkę inaczej zrobiony, bo jest dodane tutaj minus jeden w tym obrocie X, także on jest wtedy Jakby w przeciwną stronę troszeczkę tak jakby wygląda to. I teraz niespodzianka, jeżeli chcesz otrzymać całą tą stronę przykładową, czyli te wcześniejsze przykłady, które, na których pracowaliśmy, czyli tą, te sekcje po kolei, które tutaj zmienialiśmy, plus oczywiście ten jakby pierwszą wersję tego, tego, tej sekcji ostatniej, którą tłumaczyłem, no i oczywiście tą już skomplikowaną sekcję ostatnią. Jeżeli chcesz w takiej wersji, jaka ona tutaj jest, dokładnie identyczną na swojej stronie, żeby sobie, nie wiem, po, po, poklikać i posprawdzać, jak ja to tutaj zrobiłem, to możesz sobie to pobrać. Link do, do pobrania tego, tego, tej całej strony znajdziesz sobie w opisie poniżej tego filmu. I teraz jak, jak to zrobić, żeby pobrać taką, taką całą stronę i zamieścić ją na swoim, na swojej stronie, żeby to zaimportować. Możesz to zrobić właśnie dzięki szablonom Elementora. To jest wszystko zrobione za pomocą wszystkich darmowych elementów, czy, czy tych widgetów, więc nawet z darmową wersją Elementora będziesz w stanie to odtworzyć. I teraz jak zaimportować taką stronę? Wracasz sobie, wróćmy tutaj do, normalnie do kokpitu, wychodzimy stąd. Ja tą stronę wyeksportowałem jako szablon i teraz przechodzisz sobie tutaj do kokpitu, klikamy szablony, tutaj mamy importuj szablony, klikasz sobie tutaj ten przycisk wybierz plik i teraz wybierasz sobie, szukasz sobie tego pliku, który będzie można pobrać właśnie za pomocą tego linku poniżej tego filmu. To jest link do tego pliku, to jest plik JSON i to jest właśnie ten szablon całej tej strony, którą przed chwilką pokazywałem. Więc po prostu zaznaczasz sobie ten plik, klikasz Open i on ci się tutaj pobierze, właśnie będziesz, zobaczysz ten plik tu, tutaj na liście tych swoich szablonów. To będzie, on będzie nazwany właśnie Margin Padding Z index. No i teraz możesz sobie po prostu przejść, na przykład stworzyć nową stronę. Załóżmy, dodajemy nową stronę i edytujemy ją sobie w Elementorze. I teraz tutaj po prostu klikamy sobie tą ikonkę foldera, to jest właśnie dodaj szablon. Klikamy to, przechodzimy sobie tutaj do zakładki moje szablony i w tej zakładce tutaj znajdziesz właśnie ten szablon całej strony, którą przed chwilką pokazywałem, jak zaimportować. No i tylko klikasz sobie wstaw, zastosuj i ten cał-, ta cała strona się importuje w całości na Twoją stronę, więc możesz sobie pobrać wszystkie te przykładowe tutaj układy razem właśnie z tym. No i oczywiście na koniec pamiętaj, żeby opublikować zmiany, bo bez tego no, strona ta nie, nie zapisze się. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Ci się przydał. Jeżeli tak, to będę wdzięczny za lajka i za subskrypcję kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!